Dobra. Słychać, mam nadzieję. Dzień dobry, witam serdecznie o poranku. Poranna kawa z Prackim. Na życzenie wasze, czyli publiki, narodu, z piątku na sobotę przenieśliśmy całą tę awanturę i będziemy spotykać się w związku z tym w soboty. Nikt nie wypowiedział się przeciw. Bardzo wiele osób wypowiadało się za tym, żeby to właśnie była sobota, a nie piątek. Serdecznie witam. Minia Piniowa, Jarek, Roberto, Patrycjo, kierowco, Kasiu. Fajnie. Tak sobie pomyślałem, czekając na nadejście siódmej trzydzieści, że wielkich artystów, jak się analizuje ich twórczość i życie, to na przykład mówi się, to jest obraz z okresu, tam w przypadku Picassa, niebieskiego, albo muzyka, to jest utwór z okresu tam jakiegoś. Więc myślę, że jak życie wielkiego artysty Prackiego będzie analizowane kiedyś za ileś tam set lat, to dzisiejsza audycja zostanie uznana za fragment okresu leniwego. Poredukowałem wszystkie moje czynności i działalności twórcze do tego, co konieczne i wyłącznie do tego, co sprawia mi największą frajdę. Myślę, że to jest taki okres zbierania sił przed kolejnymi projektami. A jeśli o projektach mowa, no to oczywiście zbliża się wiosna, więc nie może być tak, że nie będzie maratonu wiosennego. Będzie maraton wiosenny, ale znowu zbadałem sprawę i okazało się, że maraton to ma czterdzieści dwa kilometry. Więc czemu ja robiłem od pięciu lat maratony osiemdziesięciodniowe? Proszę Państwa, wiosenny maraton będzie trwał czterdzieści dwa dni i można się już do wiosennego maratonu przygotowywać. Ci, którzy biorą udział w maratonie zimowym, od razu otrzymują informację. Program maratonu wiosennego, <clears throat> przepraszam, program maratonu wiosennego będzie całkiem inny. Inna też będzie formuła, no ale pewnie, że warto. Także zapraszam, proszę się, a zresztą, yy, o, Czy dołącz do wiosennego, nowego, czterdziestodwudniowego maratonu technologii celu. Start dwudziestego pierwszego marca. Czas trwania czterdzieści dwa dni. Cel: Twoja najlepsza wersja. Dołącz do nas, do wiosennego czterdziestodwudniowego maratonu technologii celu i sięgnij po swoje największe marzenia. Przez czterdzieści dwa dni będziemy dostarczać Ci codzienną dawkę teorii, afirmacji i zadań, które pomogą Ci skupić się na celach i osiągnąć je z pełnym sukcesem. Co konkretnie otrzymasz każdego dnia? Po pierwsze, teorię. Codzienny łyk inspirującej teorii, która poszerzy Twoje horyzonty i zmotywuje do działania. Po drugie, afirmacje. Potężne afirmacje, które wzmocnią Twoją wiarę w siebie i Twoje cele. Po trzecie, propozycje zadania. Praktyczne zadania, które pozwolą Ci zastosować teorię w życiu i krok po kroku zbliżać się do swojego celu. Dlaczego warto? Sprawdzone techniki i narzędzia pomogą Ci skutecznie realizować cele. Znajdziesz w sobie nowe umiejętności, zrozumiesz swoje prawdziwe pragnienia i nauczysz się, jak je osiągać. Przygotuj się na wyjątkową podróż, która zmieni Twoje życie na lepsze. Zainwestuj w siebie i swoje marzenia. Zapisz się już dziś i zacznij swoją transformację od dwudziestego pierwszego marca. Nie czekaj. Zacznij działać. Formuła online. Materiały do odsłuchania od piątej rano przez kolejne dwa miesiące. Krótko, najwyżej kilka minut. Bez gadulstwa, bez przynudzania, bez osądzania, bez zawstydzania. Wyłącznie dobra zabawa. Cena sto dwadzieścia złotych. Zapraszam serdecznie. Proszę pisać na maila marcinpracki małpa gmail kropka com. Adres powtórzony w opisie filmu. Wszystko jasne. Zapraszam na ten maraton. Kierowca testowany pisze, że może dlatego osiemdziesiąt dni trwały poprzednie maratony, bo mamy cztery pory roku, osiemdziesiąt dni pokrywa się z porą roku. Pewnie tak. A teraz będzie wiosenny eksperymentalnie czterdzieści dwa dni, jak czterdzieści dwa kilometry maratonu. I przechodzimy do naszego tematu.
Doświadczenia czy rozwój? W zasadzie to powinno być logiczne, że rozwój przez doświadczanie, a okazuje się, że niekoniecznie. Okazuje się, że nieraz doświadczenie, zbieranie tych doświadczeń, gromadzenie ich, zwłaszcza jeżeli uogólniamy, może przeszkadzać nam w rozwoju. Dlatego, że skupiamy się, mamy taką właściwość, że skupiamy się na przykrych doświadczeniach, na doświadczeniach niewspierających. Czyli na przykład potknąłem się na schodach, więc teraz zawsze będę jeździł windą. Uogólnienie. Schody są niebezpieczne, albo winda mi się zatrzymała między piętrami, to już zawsze chodzę po schodach, bo windy są wadliwe. Mam za sobą nieudany związek, nie jestem stworzony do związku, najlepiej będzie, jeśli będę samotny. Miałem wredną nauczycielkę w szkole, edukacja jest niepotrzebna, najlepiej to wszystko sobie załatwiać w domu. Tak jak wiem, że gdzieś tam dzwoni dzwon, ale nie wiem na której wieży, więc jeżeli ktoś zna tę przypowieść, to dajcie mi znać, jakie jest źródło. Wiem, że gdzieś tam okolice Japonii, Chiny, dawno, dawno temu był mędrzec, który wędrował i opowiadał mądrości. I spotkał człowieka zachodu i zobaczył poduszkę. I powiedział, ty, co ty, co ty robisz z tym czymś? A mówi, śpię na tym, układam na tym głowę. No i mędrzec, który dotychczas spał zazwyczaj na sianie albo na, na ziemi, zaczął się interesować jako mędrzec, co tam w środku w tej poduszce jest. Pióra. Ptasie pióra? Tak. I ty kładziesz głowę na tych ptasich piórach i się wysypiasz? Tak. Mędrzec pomyślał, nie zaryzykuję położenia głowy na mnóstwie piór ptasich, ale spróbuję z jednym. Wziął jedno piórko, ułożył na kamieniu, położył przed snem na tym kamieniu z piórkiem głowę i rano wstał cały połamany i powiedział, jeżeli ja tak zareagowałem na jedno piórko, to ja bardzo współczuję tym, którzy śpią na tysiącu naraz. Zdobył doświadczenie, wyciągnął wniosek, że pióra przeszkadzają spać. I tak można mnożyć tych doświadczeń, które zdobywamy i uogólniamy.
Potknąłem się idąc jakąś drogą, więc więcej tą drogą nie pójdę, dlatego że tam się ludzie potykają. Mój ulubiony przykład. Jak miałem dwanaście lat, próbowałem sięgnąć do owocu jabłonki, ale byłem za krótki, więc nie dosięgnąłem. Wniosek: nie ma sensu próbować zrywać jabłka prosto z drzewa, bo się nie da. I co z tego, że człowiek urósł, co z tego, że są drabiny do dyspozycji, jest uogólnienie. I zdobywanie doświadczeń na takiej zasadzie, że jest doświadczenie, coś przeżyłem, wyciągam z tego wniosek, uogólniam, stwarzam ogólną zasadę i idę dalej przez życie, przestrzegając tej zasady i głosząc tę zasadę, to właśnie przeszkadza nam w jakimkolwiek rozwoju, bo przestajemy dostrzegać cokolwiek, co nie mieści się w szablonie naszej rzeczywistości. A jeszcze nieraz korzystamy z doświadczeń nie własnych, tylko naszych przodków. Bo mi ojciec przekazał, że tak jest, jemu przekazał jego ojciec, a jemu jego ojciec i tak dalej, i tak dalej. Więc tego trzeba teraz przestrzegać. Więc bazujemy nawet na, ogól-, na uogólnieniach, które są źródłem, które mają swoje źródło w doświadczeniach nie naszych, ale przeszłych. A jeśli na, mamy własne doświadczenia niewspierające, to wysuwamy, wysnuwamy z tego ogólną zasadę, która tak naprawdę staje się usprawiedliwieniem dla naszego właśnie lenistwa, niechciejstwa, dla braku rozwoju często. Stąd też poprosiłbym, żeby może rozważyć fakt istnienia doświadczeń wspierających i niewspierających. To bardzo łatwo rozróżnić, jeżeli z-, wynika z mojego doświadczenia jakiegoś, że coś się nie da, czegoś nie warto, no to jest to niewspierające. A jeżeli jest to doświadczenie, z którego wynika, że się da, że warto, to jest to doświadczenie, które mnie wspiera. I proponowałbym skupić się na tych wspierających, a z tych innych nie wysnuwać wniosków, które stają się ogólną zasadą życiową. Mamy tyle pięknych zdarzeń w życiu, że warto gromadzić doświadczenia wspierające i nawet zastosować coś takiego, co nazywa się znacznik rzeczywistości. To znaczy za każdym razem, jak wydarzy się coś, co będzie moim pozytywnym doświadczeniem, warto użyć takiego znacznika słownego, może do tego jeszcze dołączyć kinestetykę, czyli na przykład powiedzieć: mój zamiar zawsze się urzeczywistnia.
I na przykład wykonać jakiś gest, który będzie zastrzeżony tylko dla takich sytuacji. I tutaj chodzi po prostu o wszystko, co mi się udaje. Udało mi się coś, mój zamiar zawsze się urzeczywistnia. Zrobiłem coś, może niewielkiego, ale pozytywnie, z pozytywnym skutkiem, mój zamiar zawsze się urzeczywistnia. Przysposabiamy umysł do tworzenia nowego wariantu szablonu rzeczywistości. Umysł wręcz zbombardowany informacją, że jest tyle pięknych, pozytywnych doświadczeń i że faktycznie to, co zamyślam, to się urzeczywistnia, przestaje sięgać do bagażu z negatywnymi doświadczeniami, bo tych pozytywnych jest coraz więcej, to znaczy ich jest zawsze tyle samo, ale umysł zaczyna zauważać coraz więcej tych pozytywnych, no i fajniej się żyje. Jak to dobrze, że nasza dusza nie zniechęca się na podstawie doświadczeń, bo wtedy byłoby naprawdę źle. Zobaczcie, jako dzieci słuchamy naszej duszy, to znaczy wiemy, czego chcemy, informujemy innych o naszych pragnieniach, celach i chcieństwach, no ale potem otrzymujemy typową informację od dorosłych, że tego się nie da, to jest niepotrzebne, a to jest głupie. I uczymy naszą duszę, dajemy jej taką informację, że nie warto chcieć, bo i tak dostaniesz to, co jest narzucone przez społeczeństwo, system rodziców, edukację. Czyli tego masz chcieć, co wypada, co ci umysł podpowiada. Więc siedź cicho, duszo. A dusza, czyli to nasze wewnętrzne ja, do którego mamy utrudniony dostęp przez to właśnie, że zagłuszamy naszym umysłem, a dusza i tak komunikuje się z nami, tylko cichutko. I my często nie słyszymy. I nieśmiało, bo od dawna jest niesłuchana, ale cały czas nie bazuje na tych doświadczeniach, że jednej rzeczy nie dostała, drugiej nie dostała, piątej nie dostała, dziesiątej nie dostała. I kiedy my zaczynamy słuchać naszej duszy, bo troszeczkę wyciszamy umysł, zaczynamy dostrzegać, czego my tak naprawdę chcemy, co jest naprawdę naszym celem i zaczynamy jej to dawać, to ona nawiązuje z nami bliższy kontakt. Nie bazując na poprzednich doświadczeniach, nieraz bardzo, bardzo wieloletnich. I to dobrze. Stąd chyba warto ją naśladować. A w jaki sposób spowodować, żeby dusza lepiej z nami się komunikowała? Dawać jej to, czego chce, czyli co, tak naprawdę czego my chcemy. Jak wstajemy rano i okazuje się, że czegoś nam się chce. Wpadło nam do głowy coś takiego może niezbyt mądrego, może niezbyt potrzebnego, ale to jest taka cichutka nutka od duszy na zasadzie, jak to usłyszy na przykład Pracki i mi to da, to znaczy, że traktuje mnie poważnie, to wtedy ja mu powiem więcej. Jak Pracki to da, zaspokoi to pragnienie małe, niezbyt istotne, to potem się okazuje, że zaczyna dostrzegać bardziej globalne cele. I znowu, da czy nie da? A potem już zaczyna to narastać i zaczyna być coraz fajniej. Przez to, że nie bazujemy na naszych niewspierających nas doświadczeniach. Nie twórzmy z naszych doświadczeń ogólnych zasad, bo może się okazać, że wypaczamy obraz rzeczywistości, tworzymy fałszywy szablon tej rzeczywistości i uniemożliwiamy sobie sięganie po fajne rzeczy i trochę psujemy sobie życie. Nie warto. Warto gromadzić fajne doświadczenia, na nich się skupiać. Co tam piszecie? Dobrze, że piszecie, bardzo się cieszę. Jolanta powróciła. Kasia, Anna, Roberto, Zbynek, Wiosenny Wietrzyk, Mariola, Katarzyna, Joanka, Andrzej. Andrzej Zatorowski, pozdrawiam z wdzięcznością. Jeśli to na żywo, to proszę o potwierdzenie. Dobrego dnia. Jaki podejrzliwy. Potwierdzam. Dobrego dnia. Lucyna. No dobra. I jeszcze tylko przypominam, że ósmego marca w Zielonej Górze odbędą się warsztaty dla początkujących, głównie nastawione na tworzenie slajdów i kadrów docelowych. One kosztują dwieście pięćdziesiąt złotych, będą od dziesiątej do piętnastej, więc nie trzeba żadnych noclegów sobie załatwiać. Piszcie na maila marcinpracki małpa gmail kropka com i spotykamy się dzisiaj o dwudziestej pierwszej na czytaniu kolejnej książki Wadima Zelanda, bo skończyliśmy szósty tom, więc teraz przechodzimy do dziewiątego, bo siódmy i ósmy to są takie wyciągi z forów internetowych, które nic nie wnoszą, czyli dziewiąty tom dzisiaj zaczynamy. Dobra, bardzo wam dziękuję serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną i dbajcie o siebie do wieczora.